W życiu nie znoszę utartych schematów, bo zawsze działam na przekór innym. A wybrana przeze mnie droga prowadzi w nieznane, bo ciekawy świata nieustannie jestem. I posiadam zdolności adaptacyjne, które niestałością czasem nazywają inni. Ale sekret polega na tym, że rutyny się wystrzegam, bo od tego zależy wolność moja. Bliźnięta to mój znak, bo nadzwyczajny optymizm cechuje mnie. Bliźnięta to mój znak, bo wrodzony urok osobisty atutem moim jest. Bliźnięta to mój znak, bo w moim towarzystwie nudy nigdy nie ma. Bliźnięta to mój znak, bo witalność moja wiecznie młoda jest. W miłości jestem romantyczny, bo moje niespodzianki zaskakują każdego dnia. A w związku cenię sobie porozumienie, bo interesujące rozmowy u mnie trwają aż po świt, bo stymulacja intelektualna potrzebna mi jest jak tlen. I zadowolony jestem, gdy bliska mi osoba na wspólne przygody gotowa jest. Bliźnięta to mój znak, bo nadzwyczajny optymizm cechuje mnie. Bliźnięta to mój znak, bo wrodzony urok osobisty atutem moim jest. Bliźnięta to mój znak, bo w moim towarzystwie nudy nigdy nie ma. Bliźnięta to mój znak, bo witalność moja wiecznie młoda jest.